Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Formuły tej nauczył mnie przyjaciel. Myślałem o spowiedzi w formie listu, lecz słowa napisane brzmią inaczej. Nie zmusza mnie do tego próżność trwoga, ciekawość nawyk, nastrój tej świątyni. Nie wierząc w Boga, obraziłem Boga, Grzechami następującymi. Za prawo me uznałem to, że żyję, za własną potem wziąłem to zasługę i co nie moje miałem za niczyje, więc brałem nigdy się nie licząc w Uznałem, że mam prawo sądzić ludzi, Dlatego tylko, że mam tę możliwość, Poznawszy sposób, jak sumienia budzić, Zbierałem sumie sumienczniwą Bogactwo zła, którego byłem świadom, Było mi w życiu tylko z ospronę. Cierpieniem cudzym żyłem i zagładą. Gdy cierpieć ani ginąc, sam nie mogłem, Stworzyłem świat na podobieństwo świata. Uznawszy, że na wszystko mam odpowiedź, Lecz nie wyjąłem misy z I nie uniknął swojej męki człowiek, Wierzyłem szczerze w wieczne prawo baśni, co każe sobie istnieć dla morału, że życie ludzkie samo się wyjaśni i wola ma jedynie służyć ciału. Więc nazywałem szczęściem nieodmiennie to, co zadowoleniem było z siebie i nawet teraz bardzo mi przyjemnie, że tak we własnych umdliwościach przebie, bo widzę, że ta spowiedź do piosenka dla siebie ją samego wykonuje. To też grzech, więcej grzechów nie pamiętam, ale tego jednego nie żałuję. Bo widzę, że ta spowiedź To piosenka na siebie, ją samego Wykonuje to też grzech Więcej grzechów nie pamiętam A, Ale tego jednego nie żałuję